Instalacja PP oparta na technologii Unipol, licencji dostarczonej przez firmę Grace. Technologia polimeryzacji w fazie gazowej umożliwia produkcję wszystkich grup produktowych: homopolimerów, kopolimerów randomicznych i kopolimerów udarowych. Sercem technologii Unipol są dwa reaktory. Pierwszy reaktor służy do produkcji polimerów typu homopolimer i kopolimer randomiczny. Natomiast oba reaktory służą do produkcji kopolimerów udarowych. Podczas produkcji homopolimerów do pierwszego reaktora podawany jest wyłącznie jeden monomer – propylen. Natomiast do produkcji kopolimerów randomicznych używany jest propylen oraz etylen, którego zawartość jest zależna od właściwości tego kopolimeru, od 0,5 do 7%. Podczas produkcji kopolimerów udarowych w pierwszym reaktorze prowadzona jest polimeryzacja propylenu, gdzie powstaje matryca polipropylenowa. Natomiast w drugim reaktorze prowadzona jest polimeryzacja fazy komonomerowej propylenu i etylenu, która stanowi drugi komponent kopolimeru wysokoudarowego. W procesie polimeryzacji wykorzystywany jest najnowszy katalizator szóstej generacji, który nie zawiera szkodliwych dla zdrowia ftalanów. Wytworzony proszek polimerowy jest oczyszczany w sekcji Product Purge Bin z pozostałości monomeru propylenu i etylenu oraz nieprzereagowanych pozostałości katalizatora. Kolejna sekcja to układ dozowników, w którym proszek polimerowy jest mieszany z dodatkami z wykorzystaniem transportera ślimakowego. Przygotowana mieszanina jest podawana do zasobnika ekstrudera. Głównym elementem sekcji wytłaczania i granulacji jest ekstruder napędzany silnikiem elektrycznym o mocy 13,6 MW. Polimer jest wytłaczany przez głowicę ekstrudera, filierę, posiadającą 2600 otworów. Następnie poddawany jest podwodnej granulacji i osuszeniu, po czym jest transportowany do jednego z 5 silosów blendingowych, każdy o pojemności 450 ton, w których jest mieszany mechanicznie. Na tym etapie następuje również oczyszczenie polimeru z pozostałości lotnych substancji organicznych.